Czy Flintlock: The Siege of Dawn jest wart waszej uwagi? Przekonajmy się, czy warto grać, czy nie grać. Witam serdecznie, nazywam się Grzegorz Wątroba, a to mój kanał okiemdeva. Jeżeli chcecie wspierać rozwój kanału, zapraszam do lajków, subów, udostępniania dalej, dołączenia do Patronite i Discorda. Wszelkie linki znajdziecie w opisie. W dzisiejszym Grać czy nie grać, czyli serii, gdzie opowiadam o grach, którymi zainteresowałem się ostatnio, biorę na warsztat Flintlock: The Siege of Dawn. Tytuł ogrywałem na PC-ta przez Xbox Game Pass i testowałem chwilkę też na Xboxie Series X. Flintlock: The Siege of Dawn to najnowsza gra nowozelandzkiego studia A44 Games, znanego z udanego debiutu Ashen sprzed 5 lat. Gra była chwalona za świetny styl wizualny i ciekawe podejście do gatunku Souls-like. Teraz dzięki większemu budżetowi studio stara się konkurować z wysokobudżetowymi tytułami AAA takimi jak God of War, inspirując się ich formułą od strony wizualnej, fabularnej, modelu walki i systemu RPG. Jednak czy przejście z mniejszych, niszowych gier do wielkiego świata AAA zakończyło się dla A44 równie dobrym rezultatem jak dla studia Dontnod, które dokonało podobnego skoku, tworząc Banishers: The Ghost of New Eden? Cóż, ta gra mimo pewnych problemów z walką zbierała pozytywne recenzje dzięki dobrze napisanym postaciom, świetnym głosom aktorskim, wciągającym questom pobocznym i imponującej grafice. Czyli no, jest przestrzeń na takie przejście, tak? I właśnie Banishers było tym całkiem interesującym tytułem, sobie powinienem go zrecenzować, ale no w każdym razie jest tam naprawdę dobrze dużo rzeczy zrobionych. Niestety właśnie w przypadku Flintlock efekt jest dużo gorszy. Narracyjnie to wyświechtana gra o nieśmiertelnych szukających zemsty na bogach, którzy ich opuścili. Mimo niezłego aktorstwa głosowego fabuła jest słabo rozwinięta koncepcyjnie i w wykonaniu jest tam tyle takich absurdów, które naprawdę żenadometr mi wybija średnio co 15 minut. Mimo niezłego właśnie wykonania jednak położono już tutaj w tych takich fundamentalnych rzeczach kilka elementów i czyny głównej bohaterki praktycznie nie mają konsekwencji, a zakończenie naprawdę rozczarowuje. Wizualnie, mimo technicznej sprawności, gra sprawia wrażenie niespójnego pomieszania zupełnie niejasnych do siebie kultur i scen. Systemy walki są przeciętne, mają dobre momenty, ale ogólnie są takie jakby bez serca było to zrobione, no dosłownie. I teraz idąc jakby w bardziej analityczne punkty, skupmy się na fabule.
Akcja Flintlock: The Siege of Dawn toczy się w fantastycznym świecie, gdzie ludzkość od dekady toczy wojnę z umarłymi, którzy wylewają się z tajemniczej bramy prosto do miasta zwanego Dawn. Gracz wciela się w Nor, elitarną żołnierkę wyszkoloną do walki na pierwszej linii frontu. Jej zadaniem jest odnalezienie swojego mentora, który ma wykonać ostatni plan, by raz na zawsze pokonać właśnie umarłych. Początkowa cutscenka sugeruje, że głównym bohaterem będzie właśnie, głównym celem dla bohaterki będzie odszukanie mentora i kroczenie jego śladami, ucząc się na jego błędach i odkryciach. No to byłby w sumie fajny taki trzon fabularny, archetypiczny, ale działa. Jednak szybko okazuje się, że tak nie jest. Niemal od razu łączymy się z nim i resztą ekipy, co niestety od razu niszczy praktycznie całą aurę tajemnicy i intrygi z otwarcia gry. I tutaj nie rozumiem, dlaczego tak to zrobiono. Od tego momentu kontynuujemy misję niszczenia umarłych, ale na przeszkodzie stoi magiczna bariera, którą, cóż, dało się rozwalić strzałem z broni, jakby nikt nie mógł na to wpaść. To było naprawdę dziwne. Największym problemem fabuły Flintlock jest to, że nigdy nie udaje się jej zbudować prawdziwej więzi pomiędzy graczem a postaciami czy światem przedstawionym. Motywacje Nor są płytkie, nigdy nie wychodzą poza poczucie winy za spowodowanie obecnej sytuacji, mimo że nie mogła temu zapobiec, oraz żądę zemsty na bogach, o której praktycznie nic nie wiadomo. Mentor, po którym spodziewalibyśmy się roli, nie wiem, jakiegoś ojca, figury takiej, która kieruje graczem, takiego Nestora, który tam hintuje powiedzmy rzeczy i tak dalej, jakiegoś nauczyciela, jest właściwie nieobecny poza rzadkimi interakcjami w obozie. Inni członkowie drużyny dołączającej później też nie dostają wystarczająco czasu, by się w ogóle rozwinąć. Jedyną nieco lepiej zarysowaną relacją jest ta między Nor a towarzyszem jej, który się nazywa Enki, który dzieli się z nią historiami ze swojego życia w zaświatach i poza nimi. Ich więź daje kilka takich naprawdę fajnych momentów, ale jest ich bardzo, bardzo mało. Samo zakończenie jest bardzo nagłe, nie przynosi żadnego domknięcia wątków, czy też konsekwencji czynu bohaterki. No jest szokująco krótka cała gra. Całą grę przeszedłem poniżej 9 godzin i to grając na normalu. Nawet jakby licząc ściany, gdzie mam takie skłonności, to mam wrażenie, że zostawiłem chyba tylko 2 czy 3 misje poboczne, więc stawiam, że może, nie wiem, ta gra jest na 10 godzin, żeby ją skompletować. Odnoszę wrażenie, że studio planowało coś na kształt wielkiego finału jak z God of War Ragnarok, ale w połowie okazało się, że budżet im na to nie pozwolił. I to jest właśnie kwintesencja fabularnych problemów Flintlock. Próba opowiedzenia epickiej historii bez środków, by to zrobić dobrze, skutkująca zatraceniem kompletnie budowy świata, postaci i fabuły po drodze. No, ja generalnie byłem bardzo zaskoczony, że tyle elementów mogło działać znacznie, znacznie lepiej i nie wykorzystano tego potencjału w pełni, ale właśnie być może dlatego, że brakło tutaj budżetu. Śmiało piszcie, pytajcie, czy też nie zgadzacie się ze mną w komentarzach. Na wszystkie pytania postaram się odpowiadać na bieżąco w trakcie live'a albo na Discordzie, na które serdecznie zapraszam. Pod względem rozgrywki Flintlock: The Siege of Dawn zawiera pewne elementy znane z gier Souls-like, jak utrata całej waluty czy doświadczenia po śmierci z możliwością jej odzyskania, czy też regularnie pojawiające się punkty kontrolne działające jak ogniska. Jednak zdecydowanie bliżej jej do tradycyjnych gier akcji pokroju God of War, szczególnie w kwestii walki, poziomu trudności systemu RPG i struktury świata, ale efekty są mieszane, można powiedzieć. Walka jest po prostu ok. Nie jest w żaden sposób przełomowa, ale ma solidne podstawy. Mamy te bazowe ataki lekkie, bloki, uniki, parowanie. Drzewko umiejętności pozwala rozwinąć preferowany styl, czyli walkę wręcz na dystans lub magię. Kluczową mechaniką jest ogłuszanie przeciwników przez strzał z broni palnej podczas ich ataku, co działa trochę jak parowanie w Bloodborne, więc jest ten fajny taki element, ale nie ma efektownego i efektywnego przy okazji wykańczania. To daje satysfakcję i zachęca do ofensywnej gry, nagradzając szybki refleks przy jednoczesnym wybaczaniu błędów, więc to jest ta jedna rzecz, tak? Problem zaczyna się przy starciach z wieloma przeciwnikami. Wrogowie mają bardzo szybkie animacje, a metody ogłuszania i osłabiania działają tylko na jednym celu, w połączeniu ze sztywną kamerą, która nie oddala się, by objąć większe grupy, co nie jest tak trudne do zaimplementowania. Naprawdę, to jest jakby podstawowa rzecz, więc jak oni chcieli zgapiać z God of War'a, to mogli też to. Walka staje się frustrująca, granaty i broń dystansowa mają za mało amunicji, by na dłuższą metę rozwiązywać ten problem. Czuć, że studio starało się obejść niedociągnięcia systemu walki, ale zrobiło to niezbyt zgrabnie. I tutaj mam wrażenie, że z racji tego, że stwierdzili, że mają za mało czasu na dobry balans albo na właśnie dodawanie takich funkcjonalności, uprościli grę. Dlatego, bo ja chyba ani razu nie zginąłem w trakcie tej gry. Albo byłem może z raz bliski śmierci. Ta gra jest przerażająco łatwa, co też trochę nie motywuje do jakby szczególnego podejmowania jakichś tam wyzwań, dodatkowych misji i tak dalej. Także no nie byłem tutaj szczególnie zachwycony. Struktura poziomów będzie znajoma graczom God of War, czy też podobnych gier. Podążamy główną ścieżką przez takie półliniowe, powiedzmy, lokacje z rzadkimi questami pobocznymi i aktywnościami. Wyróżnia się tu większym naciskiem na wertykalność i to jest akurat duży plus. Dzięki narzędziom do przemieszczania się, takim jak używanie prochu do wysokich skoków oraz możliwość teleportowania się pomiędzy wybranymi punktami za pomocą tego duszka, który za nami chodzi, tego liska, przepraszam, Enkiego. To daje dużo więcej swobody niż God of War, gdzie mieliśmy no, chodzenie po szynach i wybrane punkty, gdzie możemy sobie tam przeskoczyć, pozwalając często właśnie też Flintlock pozwala nam omijać niektóre walki przez sprytne użycie otoczenia, co też jest poniekąd plusem. Jednak tutaj też nie było bez zgrzytów, jak konieczność odblokowania przejść przez dźwignię czy martwe punkty wymagające powrotu tylko po to, by uruchomić kolejny dialog, no to to jest takie bardzo sztywne właśnie liniowe trzymanie gry, co też nie działa dobrze, bo parę razy przeniosłem się do miejsca, które wydawało się kompletnie puste, było jak z czapy, a potem, gdy dosłownie zrobiłem jakiś trigger, nie, że pogadałem z kimś, nie, po prostu przeszedłem jakiś segment levelu, to potem tam się striggerowała jakaś postać, co było kompletnie z czapy, bo myślałem, że jakbym na przykład dokonał jakiegoś wyboru, albo odstrzelił kogoś, albo pokonał kogoś, to wtedy, żeby się tam pojawiła jakaś postać, jasne, to jeszcze jest do zniesienia, ale nie po prostu zwykły trigger terenowy, to było z czapy. Sama teleportacja jest bardzo podstawowa, nie wykorzystuje też potencjału, który tam można było skorzystać, chociażby w jakichś zagadkach, żeby były kilka portali, które mieszają się między sobą, takie podstawowe, absolutnie podstawowe rzeczy. Również zadania poboczne, chociaż zróżnicowane, to jednak sprowadzają się głównie do fetch questów, tak, czyli przynieś, podnieś, pozamiataj, wróć i tak dalej, i tak dalej, czyli bez żadnego rozmachu. Dają jednak dostęp do ciekawych nagród w postaci nowego wyposażenia, czy też ulepszeń, które faktycznie wpływają na styl gry. Więc tutaj, no znowu, to jest fajne założenia, średnio zrealizowane. Flintlock sprawia wrażenie mieszanki Forspoken, Atlas Fallen i Immortals of Aveum pod względem audiowizualnym. Sama dziwna mikstura starożytnych ruin, złotych zdobień, futurystycznych elementów i nietypowego bestiariusza jest właśnie ta znamienna dla tych gier. Trudno określić spójną tożsamość tego świata jednak, bo w jednej lokacji mamy klimat I wojny światowej z okopami i drutem kolczastym, by za chwilę przenieść się do średniowiecznego zamku, a potem na pustynię pełną takiej śródziemnomorskiej architektury. Ja już nie wiem, na jakiej tak naprawdę mitologii oni się opierali, ale to był tak duży eklektyzm, że zaczął przeszkadzać. Albo wykształćcie własny lore od początku do końca i się go trzymajcie, albo weźcie za wzór jedną z mitologii i ją wzbogacajcie jakieś elementy. Tutaj to był kompletnie niespójny miszmasz, także to wręcz potrafiło przeszkadzać, gdzie rzadko kiedy jakby zwracam na to taką szczególną uwagę, to tu zaczęło to dosłownie przeszkadzać. Sami bogowie też są dziwnym zlepkiem różnych mitologii i designów, od egipskich sfinksów przez mechanicznych żołnierzy po postacie wyjęte dosłownie jak z back katalogu Soulsów. W efekcie dostajemy wizualny miks pozbawiony spójności czy tożsamości i mam wrażenie, że po prostu ktoś albo kupił te asety, albo wygenerował, zamiast chwilę zająć się właśnie tym dyrekcją artystyczną tego wszystkiego. Właśnie, bo mamy zawsze ten podział, jeżeli chodzi o grafikę, mamy design technologiczny, tak żeby wszystko działało dobrze, było wydajne i tak dalej, i design jakby artystyczny, czy też właśnie tech art i art direction. I art direction, czyli właśnie to wyznaczanie spójnej wizji, określenie pewnego zbioru referencji, tak żeby wszystko pasowało do siebie, żeby sprawiało wrażenie, że jesteśmy w jakimś takim normalnym, prawdopodobnym, przepraszam, świecie, nie normalnym i tak dalej, tylko prawdopodobnym świecie, w którym jakby wszystko działa obok siebie prawidłowo. No to tutaj tego absolutnie brakło. Jak dla mnie, no to takim właśnie wzorcem odpowiedniej dyrekcji artystycznej jest chociażby, jak jest tam masa wad, ale Horizon, seria Horizon w ogóle, no to to jest wymyślenie całego loru, całej fabuły i później opakowanie tego wizualnie w coś, co sprawia wrażenie spójnego. No i tam pod tym kątem naprawdę to zostało bardzo dobrze wykonane i tak samo doskonale pod kątem technicznym, no bo ta gra no, jest przepiękna. No tutaj, jak jeszcze technologicznie, o czym zaraz powiem, jest wszystko w porządku, to brakuje kompletnie właśnie dyrekcji artystycznej i nie rozumiem trochę, bo Ashen było znacznie bardziej spójne. Może zabrakło czasu, albo studio po prostu poprowadziło kilka prototypów naraz, a potem okazuje się, że brakuje im budżetu i stwierdzili, dobra, to zepniemy wszystko, co do tej pory zrobiliśmy w jedną grę, co jest też trochę zauważalnym błędem. Jeżeli chcecie docenić moją działalność, a także pracę Łukasza i Izy, zapraszam do Buy Coffee, to wsparcie przez super podziękowania, super czaty, czy też zapisanie się do regularnego programu wsparcia na YouTube lub Spotify, co da wam dodatkową zawartość. Jest też Patronite, tak więc zapraszam do linków w opisie. Dziękuję też wszystkim aktualnie wspierającym, których widzicie teraz na ekranie. Od strony technicznej właśnie Flintlock wypada naprawdę bardzo dobrze. Środowiska są szczegółowe i efektowne, nawet jeżeli nie są przełomowe, no i już tak jak mówiłem, niespójne artystycznie. Gra działa płynnie i stabilnie, utrzymując stałe 120 fps również tam w 2K, bez żadnych błędów czy crashy. Silnik Unreal 5 został naprawdę wykorzystany bardzo dobrze. Trudno się tu do czegokolwiek przyczepić. Niestety świetna oprawa tylko uwydatnia wspomniany wcześniej problem ze spójnością artystyczną i to jest pewnego rodzaju ewenement. Ta gra działa naprawdę świetnie przy wysokim poziomie oprawy. Na forach ciężko doszukać się rażących błędów z wydajnością czy ze stabilnością. Uruchomiłem grę na Xbox Series X w ramach Game Pass i również nie zauważyłem żadnego problemu. To tym bardziej boli, że gra w niemalże doskonałym jak na dzisiejsze czasy stanie technicznym potrafi tak zawieść w innych kluczowych elementach.
Podsumowując, studio A44 stworzyło z Flintlock: The Siege of Dawn grę, która aspiruje do bycia wysokobudżetowym AAA w stylu nowego God of War, ale zatrzymuje się w pół kroku. Walka jest początkowo w porządku, ale szybko ujawnia swoje ograniczenia. Systemy RPG-owe są ciekawe, ale jest ich za mało. Świat jest efektowny, ale pozbawiony spójnej estetyki. Historia w ogóle nie spełnia obietnic rozmachu z trailerów. Wydaje mi się, że właśnie studio przeszacowało swoje możliwości i starając się dostarczyć grę o skali, na którą nie mieli wystarczających środków, polegli. Efektem jest tytuł, który nie potrafi wyróżnić się w żadnym aspekcie, pozostając co najwyżej przeciętnym, a w najgorszych momentach rozczarowującym. Brakuje tutaj iskry, wizji, która by tak była wyczuwalna w grze, która była wyczuwalna w Ashen, a tutaj niestety tego zabrakło. Koniec końców, Flintlock: The Siege of Dawn nie jest złą grą, ale nie jest też szczególnie dobrą, a na pewno daleką od oczekiwań, jakie miałem po studiu A44, po ich poprzednich dziełach. I mam nadzieję, że następnym razem uda im się znaleźć tą iskrę i spróbować zrobić coś naprawdę wyjątkowego, zamiast gonić za wysokobudżetowym trendem, bo wydaje mi się, że jakby zrobili grę bardziej skondensowaną, z paroma bardziej przemyślanymi elementami, na przykład z jakimś rozgałęzieniem fabularnym, to też ta regrywalność, jakby długość doświadczenia mogłaby lepiej zażreć, a tak, no niestety tutaj mamy nieudaną próbę. Tak więc grać czy nie grać? Cóż, moim zdaniem absolutnie nie grać nie warto. Pomimo pewnych zalet, wady przeważają nad mocnymi stronami. Jedynie posiadacze abonamentu Game Pass mogą rozważyć danie szansy tej grze, ale tylko w przypadku, gdy wyczerpali inne, ciekawsze pozycje z tego gatunku. A44 nie wykorzystało potencjału, który zapowiadał ich debiut, Ashen, więc w sumie zagrajcie w Ashen, zobaczycie, o co chodzi. I miejmy nadzieję, że w przyszłych projektach uda im się powrócić do formy. I to wszystko w dzisiejszym Grać czy nie grać. Dajcie znać, czy właśnie to jest format, który Wam odpowiada. Lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, subskrybujcie, wchodźcie na Patronite i Discorda. Miłego grania i spojrzenia na gry okiem deva.